Witajcie moje kochane wagi na czytaniu z kart Tarota na ten wiosenny czas, na ten wyjątkowy czas. Bo tej wiosny pewno nie zapomnimy nigdy. Jest szczególna i w zasadzie w każdym czytaniu, dla każdego znaku czuje się tę niezwykłość tej wiosny, tego czasu. I dla Was też jest to bardzo mocne czytanie. Chyba bliźnięta miały równie mocne jak Wy, bo karty mam już wyłożone. One wypadają mi bardzo spontanicznie podczas czytania i właśnie te tylko wypadnięte biorę pod uwagę i one właśnie są takim najprawdziwszym przekazem dla Was. Plus oczywiście moja taka interpretacja płynąca prosto z serca. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam to pomoże odnaleźć się w tej rzeczywistości, którą teraz macie. Coś może Wam ten mój przekaz doda, może w czymś Wam pomoże. Więc tak, na trzynaście chyba kart tutaj, bo użyłam dwóch talii, Good Tarot i Christine Zinich. siedem to wielkie arkana. No i to takie potężne. Więc rzeczywiście szykują Wam się potężne zmiany właśnie teraz, właśnie. Myślę, że one są związane z tymi ogólnymi zmianami w świecie, bo to się przekłada na nasze życie codzienne, na naszą pracę, na nasze stosunki w rodzinie, na to, co mamy w sobie. To wszystko w nas się zmienia. Może zacznę od karty spośród moich posennych kart. To jest karta takiego wybuchu, takiego wulkanu. Wulkan wybucha wtedy, kiedy nagromadzi się w nim ta cała materia i to nie ma już innej możliwości ujścia, tylko to musi wybuchnąć, żeby mogło się wylać. Czegoś po prostu jest już za dużo. Może są to emocje, których teraz jest bardzo dużo. Nie wszystkie rozumiemy, ale <laughs> czujemy ich przepełnianie, przelewanie się i trzeba im dać ujście. Wulkan, co prawda, wybucha i ma często siłę niszczącą, Ale ma też taką moc gwałtownego wyrażania siebie. To jest taki nagły wybuch szczerości. To jest zobaczenie prawdy. To jest możliwość głębokiego oczyszczania, co w konsekwencji prowadzi do, do uspokojenia, do uporządkowania, do zmiany. Bardzo dynamicznie <laughs> zaczynacie ten wiosenny czas, zwłaszcza że pierwszą kartą spośród tarotowych kart jest karta wieży. I na karcie wieży również kończycie to czytanie. Cóż y, mogą oznaczać takie wieże, takie zawirowania w waszym życiu? No dla każdego pewno coś innego. Być może, że y, dostrzeżecie potrzebę zmian w sobie. Być może, że te zmiany zostaną wymuszone na was poprzez y, wszelkie przewroty z zewnątrz. Zaczynamy adaptować się do nowych warunków, modernizujemy naszą pracę, nasze układy, przekształcamy coś w sposobie naszego myślenia, reorganizujemy się po prostu, usprawniamy, doskonalimy siebie i swój świat, odnawiamy coś. Po prostu taka rewolucja jest potrzebna, żeby w ogóle możliwy był rozwój, żeby możliwa była jakaś odmiana. I myślę, że ta wiosna to jest właśnie taki krok milowy, taki wielki przewrót w każdej dziedzinie waszego życia. Bo ta zmiana dotyczy głównie waszego sposobu patrzenia na świat. A jeśli właśnie coś w was się mocno poruszyło, w coś w was drgnęło, to dzięki temu wszystko wokół was się zmienia. Pod kartą wieży macie cesarzową i trzy buławy. Cóż to oznacza? Bo ja myślę, że te karty są związane właśnie z tą zmianą. Co się u was zmieni? No zmieni się wam całe cesarstwo, cała struktura, którą zbudowaliście. Spojrzycie inaczej na waszą rodzinę. Może zobaczycie nową prawdę o swoich najbliższych. Może przez to, że jesteście teraz więcej z nimi, zupełnie inaczej będziecie ich postrzegać. To wcale nie oznacza coś złego, że wasze stosunki nagle się popsują. Tylko właśnie może przez to, że coś dostrzeżecie, będziecie mogli coś naprawić, coś udoskonalić.
Będziecie również mieli przewrót <laughs> majowy w tych waszych stosunkach może z przyjaciółmi, ze znajomymi, bo pokazuje się to w karcie trzech buław, która mówi o y, współuczestniczeniu w życiu jakiejś społeczności, która też y, pokazuje potrzebę y, bycia wśród przyjaciół, wśród znajomych. Trzy buławy też, tutaj nazwane w tej talii kart y, cnotą, to takie działanie dla dobra innych, takie bardzo y, uczciwe i pełne idei, ukierunkowane na dobro całej właśnie społeczności, nie tylko swoje. Reasumując, po prostu ta wieża bardzo dużo zmienia w układach tych naszych wewnętrznych, rodzinnych, intymnych, ale również tych na zewnątrz nas. A potrzeba zmodernizowania tych układów jest ogromna, bo zobaczcie na wizerunek tej karty. Ta wieża nie wali się ze względu na, nie wiem, piorun, który często w wizerunku tych kart właśnie powoduje zawalenie się czegoś, czyli jak gdyby niebiosa zsyłają pomoc, burząc nam, tylko ta wieża wali się, ponieważ miała słabe fundamenty, ponieważ była już stara. Jej czas po prostu dobiega końca i na tym miejscu trzeba zbudować coś nowego. Coś na nowych fundamentach. I mówi o tym obok karta papieża. Zobaczcie, znowu arkana wielkie. Silna karta mówiąca o wymiarze duchowym tych zmian. Bo papież to taki przywódca duchowy. To takie połączenie tego, co stabilne, ziemskie, z tym, co na górze, z tym, co w niebie. Papież to dekalog, to przykazania, według których funkcjonujemy. Więc zobaczcie, że bardzo dużo zmienia się w tym naszym życiu. Kochane wagi, mogłabym teraz powiedzieć, zmienia się diametralnie. Zmienia się wszystko. Cała konstrukcja naszego świata, w tym, w czym żyliśmy, w tym, jacy jesteśmy. Zmieniają się zasady, yy, którymi kierujemy się w życiu. Czasami trzeba właśnie takiego wybuchu wulkanu, trzeba wielkiej burzy, jakiegoś tąpnięcia, trzęsienia ziemi, żeby coś w nas drgnęło, żeby coś się w nas zmieniło, żebyśmy spojrzeli na sprawy zupełnie inaczej.
I to, kochane wagi, właśnie ten moment. To właśnie dzieje się teraz. To czas tej wiosny jest taki dla Was dynamiczny. Oczywiście każda zmiana pociąga za sobą mnóstwo lęków i obaw, bo nie umiemy się tak od razu odnaleźć w nowej rzeczywistości, w nowych warunkach. Potrzebny nam jest czas adaptacji. Ale kochani, może też tak być, że nie będziemy mieć zbyt wiele czasu na zastanawianie się, na dostosowywanie się do nowych warunków, bo dzieją się rzeczy bardzo dynamiczne. I wymagać będzie naszych energicznych działań, bo jest też pod tym papieżem karta koła fortuny, który też mówi o zmianie. O takiej zmianie, na którą nie mamy wpływu. To jest zmiana losu, to jest karta karmiczna. To jest coś, co po prostu jest w naturze taką stałą, takim pewnikiem, że zmiana jest czymś nieuniknionym. Wszystko cały czas podlega zmianie. My się zmieniamy i wszystko wokół nas się zmienia. I wymaga to też takiej akceptacji od nas, tego, że trzeba przyjąć to, co idzie od losu i odpowiedzieć błyskawicznie, też z impetem. I mówi o tym <laughs> następna karta siedmiu buław. Znowu jest to karta działania, takiej operatywności, ognistości, wielkiej ruchliwości. To jest żywiołowość. Więc po prostu jedno działanie będzie pociągać za sobą następne. Jeśli coś zadzieje się w waszej pracy, bo warunki ogólnie się zmieniają, to wasza odpowiedź musi być natychmiastowa, bo nie ma czasu na to, żeby w tej chwili siedzieć i czekać. Trzeba mieć nowe pomysły, budować nową rzeczywistość. To dotyczy również zmian w waszych układach rodzinnych. Nie można być biernym. Teraz po tych wszystkich y, burzach, po tych wszystkich ujawnionych szczerze i prawdziwie y, odkryciach, y, odkryciach dotyczących członków waszej rodziny, być może najbliższych, być może y, przyjaciół, to wszystko zmusi was do szybkiego działania, do żywiołowej odpowiedzi na to.
Jesteście w ogóle znakiem, który właśnie lubi harmonię, lubi, jak jest wszystko takie y, poukładane, jak wszystko ma swoje miejsce, a tutaj nagle wszystko jest w wielkim chaosie, wszystko się zmienia i jedynym sposobem na to, żeby przywrócić harmonię, jest współdziałanie, jest wejście w sam środek tego chaosu i próba takiego dzielnego zadziałania, żeby to z powrotem przywrócić do równowagi. I o tym właśnie mówi ta karta siedmiu buław. Zobaczcie, oznacza tutaj właśnie taką dzielność. Ten człowiek na wizerunku tej karty, on walczy z tymi wszelkimi przeciwnościami i on wygra. On wszystko przezwycięży. Przez to, że ma nieugiętą postawę, że ma chęć walki, że nie ucieka, nie jest bierny, tylko podejmuje wyzwanie. Co oznacza to w waszym konkretnym przypadku? To oznacza, że po prostu cokolwiek się nie zadzieje, czy w pracy, czy w rodzinie, czy w jakiejkolwiek sytuacji waszej w życiu, po prostu stawcie temu czoło. Nie uciekajcie od żadnego problemu, bo to przede wszystkim jest wielka nauka, nauka życia. I o tym mówi następna karta sześciu mieczy. To jest właśnie wypływanie na nowe obszary, na nieznany teren. I dzięki nowym warunkom jest możliwa nauka, zbudowanie nowych doświadczeń. A ta dzielność w tych y, siedmiu buławach i te sześć mieczy mamy pod kartą rycerza pentakli, który buduje materię, który jest odpowiedzialny za naszą materialną sferę życia. Czyli uznajmy, że i w tej sferze właśnie coś będzie eksplozywnie i <laughs> lawinowo się zmieniać. Ale przez to, że nie będziemy wobec tych zmian bierni, to będziemy mieć na nie wpływ. Jeżeli na przykład yy, pracodawca będzie chciał zaoszczędzić w tym czasie kryzysowym właśnie i będzie wymagał od nas czegoś więcej, to my nie obrażajmy się na naszego szefa, tylko wchodźmy w to, uczmy się czegoś nowego. Uznajmy tę nową sytuację jako wyzwanie, żeby podjąć nowy temat, żeby czegoś się nauczyć, żeby poszerzyć swoje horyzonty.
Bo taki właśnie ma charakter karta sześciu mieczy, uczenia się, nowego doświadczenia, budowania nowej wiedzy. To jest po prostu karta takiego osobistego rozwoju. A zaraz obok mamy następną kartę wieży. Ale tym razem w wizerunku tej karty jest taka siła zewnętrzna. Widać piorun, który tą wieżę zawalił, który spowodował, że z, ten, z tej wieży wypada ktoś, że w ogóle wszystko się zmienia. I to jest siła zewnętrzna. A cóż to może oznaczać dla naszego życia, dla naszych spraw? To jest po prostu wspomaganie losu. To jest ta karma, to jest to koło fortuny, to jest ta potrzeba wymuszenia zmian, za które jesteśmy w perspektywie czasu wdzięczni. Błogosławimy los, że zesłał nam w rezultacie coś takiego. Często nie widzimy tego od razu, bo jesteśmy zbuntowani, bo jesteśmy zrozpaczeni, ale widzimy to po jakimś czasie, że dobrze, że tak się stało, nie wiem, że zwolnił nas ten szef, bo umożliwiło nam to wejście w coś zupełnie innego, bo bez tego pewno byśmy nie zdecydowali się na zmianę. A zobaczcie, obok wieży jest karta Asa Buław. To jest właśnie rozpoczynanie czegoś nowego. Akurat dałam tutaj przykład pracy i zwolnienia, aczkolwiek może to oznaczać cokolwiek innego, bo przecież każda zmiana ma swoje następstwa. Na każdą taką rewolucję odpowiadamy ewolucją, jakimś zmodernizowaniem swojego życia. A zobaczcie, w tym całym układzie kart As buław kończy całe czytanie. To jest zaczęcie czegoś nowego, czegoś od zera, ale z wielkim potencjałem, z wielką siłą i dynamiką. Popatrzcie na tą kartę, ile w niej jest ognia, ile tu jest mocy, siły. Może to dotyczyć właśnie budowania w inny sposób tej waszej materii. Może to dotyczyć budowania na nowo właśnie waszych relacji, waszych intymnych związków, bo na tej karcie widać i kobietę, i mężczyznę powiązanych takim właśnie ogniem, taką wielką namiętnością, taką iskrą, która budzi się przez ten wybuch. I dzięki tym wszystkim zmianom, tym bardzo dynamicznym eksplozjom, które towarzyszyć będą Wam tej wiosny, dokonuje się w Was ogromna zmiana. Kończy się taki okres trudnego myślenia, Takich yy, myśli bardzo ciężkich. Oglądania świata z pozycji kogoś przegranego, kogoś, kto cierpi. Bo mówi o tym karta dziesięciu mieczy, która właśnie stanowi o takich trudnych myślach, o czymś, co nas obciąża, czymś, co nas odgradza od prawdziwego i realnego świata, bo to są tylko myśli, to jest coś, co my sami wytwarzamy. I właśnie ta wieża to burzy. A dziesiątki są też zakończeniem, czyli kończy się ten czas, kiedy właśnie w ten sposób myślimy o sobie, myślimy o innych. Jakieś takie czarnowictwo i takie złe myślenie to jest przeszłość. Zaczynamy aktywnie współdziałać z życiem, z losem. Zaczynamy na nowo coś, bo jest ten as buław. I kochani, idziemy zdecydowanie w nowym kierunku. Zmieniamy kierunek. Mówi o tym karta gwiazdy, która jest w ogóle kartą tła. I w całej tej burzliwej <laughs> sytuacji to jest bardzo dobra karta, bo ona mówi o wchodzeniu na tę właściwą ścieżkę, na ścieżkę przeznaczenia. I może właśnie los nie miał innego sposobu, tylko zrzucić Wam jakąś cegłę z nieba, żebyście mogli zmienić coś istotnego w swoim życiu, żebyście mogli przestawić się, żebyście mogli iść tam, gdzie powinniście pójść. I mówi o tym jeszcze jedna karta, bardzo silna karta, też mówiąca o przeznaczeniu, mówiąca o zmartwychwstaniu. To jest karta Sądu Bożego, która oznacza takie ogólne uzdrowienie, ogólne wskoczenie właśnie na tą swoją drogę. Zobaczcie, na tej karcie widzimy taką lampę, która jak olśnienie, nagle coś rozświetla. I my możemy wyjść z kokonu, możemy wreszcie pokazać się prawdziwi i wstać. I iść tam, gdzie nas wołają. Robić to, do czego jesteśmy wyznaczeni. Zajmować się tym, o czym od dawna marzymy, a o czym na przykład zapomnieliśmy. Pamiętacie, mieliście niedawno w czytaniu, zdaje się, że to była pełnia w Pannie, taką wysoką górę i perspektywę, z której patrzyliście na świat. Potem mieliście trudne jakieś takie emocjonalne odchodzenie od czegoś.
A teraz macie całkowitą zmianę. Zmianę w wielu dziedzinach, na wielu polach. Zmianę całkowitą. Liczcie się, kochani, w związku z tym, z różnymi wydarzeniami, które będą wpływały na Was, na Wasze decyzje. Liczcie się z tym, że możecie zmieniać pracę. Możecie zmieniać coś w swoich relacjach. Mogą przychodzić do Was nowi ludzie, nowe idee, nowe pomysły. Możecie też poszerzać swoją wiedzę w różny sposób. Może zaczniecie mm, zgłębiać jakąś wiedzę, zmieniać kierunek studiów, podejmować temat, który wcześniej by Wam nie zaświtał w głowie. Ale całe to zamieszanie, cała ta rewolucja, to wszystko zmierza w dobrym kierunku, idzie w dobrą stronę i jest dla Was pozytywną zmianą. Koło fortuny, które tutaj bardzo podkreśla charakter tych zmian właśnie na lepsze, jest przecież symbolem <clears throat> nagłego szczęścia, jakiejś takiej niespodzianki od losu. I tutaj w tym rozkładzie ma właśnie charakter wznoszenia się i wzrastania, bo jest pomiędzy bardzo pozytywnymi kartami, co jak gdyby podkreśla, że to wszystko, ta cała burza, ten chaos, który się zadzieje w waszych życiach, będzie miał pozytywny charakter. I w rezultacie służy czemuś większemu, bo o tym też mówi karta papieża, który ma połączenie z niebem i wie, że losowi należy ufać. Papież też <clears throat> to ktoś o wielkiej mądrości, o dużym autorytecie. I właśnie wy też jesteście kimś takim w swoim środowisku, w swojej rodzinie. Jesteście oparciem, wsparciem, kimś, kto wyznacza kierunek. Więc jak najbardziej zaufajcie też sobie, swojej intuicji, swojej mądrości. I nie obawiajcie się zmian, bo dla Was ta wiosna to taki krok milowy, to przeskok do innego życia, do nowego życia, do nowej pracy, nowych pasji, To uzdrowienie być może jakichś starych zranień, starych relacji, które nie funkcjonowały najlepiej. To duże zrozumienie i w rezultacie zaadoptowanie się do tych zmian. To obudzenie w sobie ognia, energicznego działania, takiej operatywności. To przebudzenie się wraz z tą piękną wiosną do nowego życia. Czego Wam bardzo serdecznie, drogie wagi, życzę. I do następnego spotkania.